Nawet gdy w domu przyszło spędzić czas, grillujmy w domu, niech wciąż ta radość trwa.
Oszczędzaj połowę w Biedronce i nie zapomnij o deserze. W tę niedzielę z kartą Moja Biedronka lody Marletto na patyku, w rożku, kubeczku lub saszetce. Dwa opakowania gratis przy zakupie czterech, a czekolady Milka 5,99 za opakowanie przy zakupie czterech. Doskonałe produkty w niewiarygodnych cenach.
Sponsorem programu jest producent leku Dentosept A na afty, miejsca bolesne i stany zapalne.
Niedziela z biegiem godzin będzie stawała się coraz bardziej dynamiczna. Pojawią się burze, które mogą być gwałtowne, z ulewnym deszczem do 30 litrów wody na metr kwadratowy, lokalnie z gradem, a także z wiatrem w porywach wiejącym do 90 km na godzinę. Na północy istnieje 40% ryzyko pojawienia się trąby powietrznej. Będzie wilgotno i upalnie.
Sponsorem programu był producent leku Dentosept A na afty, miejsca bolesne i stany zapalne.
Szybkość i siła są bardzo ważne w mojej pracy. Kiedy zdarza się awaryjna sytuacja, nie ma czasu na ból. Dlatego natychmiast wzywam RRK Max. Ibuprom RR Max to siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce, która uderza w ostry ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Ibuprom RR Max. Na ratunek w bólu.
Nowy Seat Leon. Design, który porusza. Już dostępny w salonach Seata. Bez zobowiązań życie staje się lżejsze. Wybierając Seata w leasingu bez zobowiązań, masz możliwość zwrotu auta w przypadku nieprzewidzianej zmiany sytuacji finansowej. Sprawdź na Seat.